W planie Łukaszowego dzieła pierwotna wspólnota chrześcijan jawi się jako owoc zesłania Ducha Świętego oraz głoszonego kerygmatu. Jest ona nieustannie budowana i rozszerzana przez Boga. Moglibyśmy tutaj długo rozwijać temat roli Ducha Świętego w Kościele. Kościół zrodził się w dniu Pięćdziesiątnicy i dlatego Kościół odczuwa taką niesamowitą potrzebę, żeby przyzywać tego Ducha ciągle i uwzględniać obecność tego Ducha w Kościele, który Kościół ciągle prowadzi. I myślę, że nie kto inny, ale właśnie Duch Święty jest autorem ikony, przy której my dzisiaj chcielibyśmy się zatrzymać. Bo, kochani, obraz wspólnoty pierwszych chrześcijan, który odnajdujemy na kartach Pisma Świętego, a szczególnie na kartach dziejów apostolskich, czyli tej drugiej części dzieła Łukasza, czyli obraz wspólnoty wymalowany pędzlem słowa przez świętego Łukasza jest naprawdę swoistą ikoną, która ukazuje tych, którzy pierwsi poszli za Jezusem, pierwsi realizowali w swoim życiu Jego ewangeliczny ideał, pierwsi dawali Mu świadectwo i głosili Go. Można by powiedzieć o tych pierwszych chrześcijanach, że oni są pionierami w życiu chrześcijańskim. Są prawdziwie naszymi ojcami w wierze, naszymi przodkami we wspólnocie chrześcijan. I dlatego nie dziwi, że Kościół od dawna zachęca wszystkich wierzących do kontemplacji tej ikony. Inaczej moglibyśmy powiedzieć, zachęca, żeby się wpatrywać w ten naprawdę wyjątkowy model Kościoła, który pozostaje modelem ponadczasowym i ciągle aktualnym. Nie chodzi oczywiście, żebyśmy się tutaj dobrze rozumieli, o powrót do chrześcijańskich początków z taką romantyczną nostalgią człowieka powracającego, aby zobaczyć swoją kolebkę. Nie? Tak sobie się wzruszyć, że łzy po plecach popłyną i na tym koniec. Spotkanie z ikoną pierwotnego Kościoła ma być życiowe. Ja bym powiedział tutaj w naszym kontekście yy, ma być rodzinne, gdyż między tymi naszymi przodkami pierwotnego Kościoła a nami jest więź miłości, ciągłości życia. Śmiało możemy powiedzieć, że w naszych żyłach płynie ta sama krew.
Ich życie stanowi cząstkę naszej przeszłości, a nasze życie jest przedłużeniem ich życia. Nasze rysy odzwierciedlają, powinny odzwierciedlać niektóre rysy ich oblicza, nawet jeśli nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę. Mamy więc, jesteśmy zaproszeni do kontemplowania oblicza pierwszych chrześcijan, lecz nie w wielu oddzielnych ikonach, ale w jednej, która odtwarza je wszystkie razem. Oblicza różne, ale złączone w harmonii, w komunii, osoby różne. Bo to jest też piękne i to wynika jasno z Biblii, że Pan Bóg kocha różnorodność, jedność w różnorodności. A więc osoby różne, ale włączone w tę samą historię, doświadczenia różne, ale wypływające z tego samego źródła. Okazuje się, że ikona pierwszego Kościoła jest ikoną o żywych i mocnych kolorach. Mamy możliwość zarazić się ich gorliwością misyjną i także ich nieustanną radością. Można budować się ich odwagą w cierpieniu, można budować się ich wytrwałością w kontynuowaniu dzieła Jezusa Chrystusa. Kontemplacja ikony Kościoła Jerozolimskiego pomaga odkryć różne formy komunii braterskiej pierwszych chrześcijan. Jedne bardziej wypracowane, inne bardziej spontaniczne, ale wszystkie ożywione miłością. Zadziwia ich odwaga apostolska. Naprawdę też ja na przykład jestem zafascynowany inwencją duszpasterską, której tak często u nas brakuje. Kiedyś nie jeden duszpasterz usłyszy, że Jezus jest niezadowolony, czy był niezadowolony, dlatego że nie mieliśmy inwencji, że przeciwnicy brali nas górą. Nie? To jest przypowieść o nieuczciwym zarządcy, taką ma też refleksję. Inwencja duszpasterska pierwotnych chrześcijan jest wyjątkowa. Mądrość rozeznania, zwłaszcza tak delikatnych problemów jak relacja między wiarą a kulturą, między nowością chrześcijańską a tradycją żydowską. Nie oznacza to, żebyśmy się też dobrze rozumieli, że wśród pierwszych chrześcijan nie było wewnętrznych napięć, że wśród pierwszych chrześcijan nie było problemów dialogu ze światem, trudnościami życia w złożonym kontekście społeczno-kulturowym. Nie oznacza to, że nie było niepewności, jak ustosunkować się na przykład do władzy politycznej. Można w ikonie pierwszych chrześcijan dostrzec ciemną stronę ich grzechów, niewierności, słabości. Żebyśmy czasami nie myśleli, że jeżeli mówimy o ikonie Kościoła, to jest to Kościół idealny. Nie. Idealny Kościół to będzie po drugiej stronie.
Szczytem kontemplacji, tak myślę, Łukaszowej ikony pierwszych chrześcijan staje się na końcu takie zadziwiające odkrycie, że ta ikona o wielu obliczach odzwierciedla w rzeczywistości jedno oblicze. Oblicze Chrystusa. I to jest coś pięknego. Tak, kochani. Chrystus nie pozostawił żadnej fotografii, ani żadnego portretu swojego historycznego oblicza. Chciał, aby Jego uczniowie ukazywali Go swoim życiem w stylu swoich czasów i swojej kultury. Ikona, którą my pragniemy kontemplować, jest pierwszą reprodukcją historycznie najbliższą Jezusowi i namalowaną przez tych, którzy z Nim żyli. Uczniowie, którzy doświadczyli Jezusa historycznego, oni mieli tę przewagę nad nami, żyjąc z Nim przez trzy lata, bo tyle się przypuszcza, trwał czas publicznej działalności Jezusa, napełnieni mocą z wysoka Duchem Świętym, umacniali swoje zakorzenienie się w Nim po Jego śmierci, zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu. Można by powiedzieć, że oni Go widzieli nadal żywego i obecnego wśród nich. I właśnie my dzisiaj chcemy zapytać, w jaki sposób. Odpowiedź odnajdujemy w Dziejach Apostolskich, gdy święty Łukasz charakteryzuje codzienne życie pierwszych ochrzczonych przez apostołów. Czytamy: trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, jest tutaj użyte słowo koinonia, w łamaniu chleba i w modlitwach. Mamy więc w tym tekście drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich wyszczególnione przez świętego Łukasza cztery elementy tworzące wewnętrzną fizjonomię wspólnoty. Materiały, które zostały udostępnione dla, na ten dzień wspólnoty, nazywają te cztery elementy filarami. Chcę to mocno podkreślić, że nie zostały wymyślone przez pierwszych chrześcijan, ale zostały wskazane przez samego Jezusa. Zanim On odszedł do Ojca, pozostawił w darze wspólnocie uczniów kilka sposobów, przez które będą mogli nadal żyć w Jego obecności. Czyli co? Pozostawił swoje słowo, pamiątkę swojej tajemnicy paschalnej, swoje przykazanie i przykład miłości oraz swoją modlitwę i pouczenie, jak powinni się modlić.
Kontemplując ikonę pierwotnego Kościoła, my pragniemy zwrócić uwagę na te cztery charakterystyczne elementy, a więc na cztery filary, mianowicie słuchanie słowa, łamanie chleba, modlitwa i wspólnota. One bowiem odgrywają szczególną rolę w budowaniu komunii z Bogiem i z drugim człowiekiem. Będziemy oczywiście odwoływać się do cennego materiału przygotowanego przez świętego Łukasza, czyli do dziejów apostolskich. To potem można by było ubogacić, odwołując się do wspaniałego świadectwa, które mamy o życiu pierwszych chrześcijan w listach świętego Pawła. Nie można jednak zapomnieć, że w dziejach apostolskich, tutaj uwaga, nie, nie jest przedstawiony obraz wspólnoty takiej, jaką ona jest w momencie, gdy święty Łukasz ją opisuje. Kiedy dzieje apostolskie zaczynają być wspólnym dziedzictwem, mija już około czterdzieści czterdzieści pięć lat od wydarzeń w nich opisanych. Jedno jest pewne. Święty Łukasz postanowił postawić przed nami obraz idealny, malowidło ukazujące początki i ładnie to ktoś też określił, zwierciadło, w którym moglibyśmy się zobaczyć i odnaleźć. Wbrew temu, co możemy wyczytać we wprowadzeniu do Biblii Tysiąclecia, dzieje apostolskie nie powstały wcześniej jak w osiemdziesiątym roku i o tym my powinniśmy pamiętać. Najpierw wytrwałość w słuchaniu słowa, pierwszy filar. Wspólnota duchowa pierwszych chrześcijan była wspólnotą wiary skupioną wokół osoby zmartwychwstałego Chrystusa. On był centrum apostolskiego nauczania. Pierwszy krótki kerygmat zanotowany w piętnastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian brzmiał: umarł, był pogrzebion i zmartwychwstał. Warto sobie dzisiaj przypominać kerygmat i potrzebę jego głoszenia. O tym mówił sługa Boży Jan Paweł drugi, bo my czasami Polacy myśleliśmy, jak Paweł, papież mówił o nowej ewangelizacji, że to jest dla tych niewiernych Europy Zachodniej i tak dalej. Na Jasnej Górze w dziewięćdziesiątym siódmym roku przypomniał, że Polska potrzebuje od ponad tysiąca lat ochrzczona pilnej, istnieje pilna potrzeba głoszenia Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego.
Potrzeba głoszenia kerygmatu. To tak jakby papież troszkę y, przypomniał tym, którzy głoszą, że nie wystarczy wymachiwać palcem i moralizować. Najpierw trzeba ewangelizować. To jest znane, ale myślę, powiedzenie José Prado Flores tu warto przypomnieć, że jak się moralizuje, a wcześniej się nie ewangelizowało, to tak jakby się karmiło trupa. Jak w kimś nie ma życia, to nie ma co tam mu wymachiwać palcem, bo to se może przypiąć wiadomo gdzie. Pierwsi chrześcijanie trwali w nauce apostołów. Trwać w nauce apostołów oznacza nie jakieś sporadyczne i przypadkowe słuchanie nauki apostołów. To oznacza słuchanie ciągłe, systematyczne, uważne. Chodzi o prawdziwą duchowość słowa. Przedmiotem słuchania jest nauka apostołów, a ci nauczali o Jezusie i o Jego zbawieniu ofiarowanym wszystkim ludziom. Dzieje apostolskie mówią także, że apostołowie nauczali w imię Jezusa. Mówić o Jezusie i mówić w imię Jezusa to było najważniejsze zadanie apostołów. Mianowicie temat słuchania, temat Słowa Bożego, to wszystko też pięknie w harmonii z nowym dokumentem, adhortacją apostolską papieża Benedykta szesnastego Verbum Domini. I dlatego też chcemy podjąć refleksję nad bardzo ważnym tematem, to gdzie będziemy szukać światła, jak nie właśnie w Biblii. I chyba nie trzeba tutaj obecnym nikomu udowadniać, że życie pierwszej wspólnoty Kościoła w Jerozolimie, a jeszcze bardziej doświadczenie pełnego zjednoczenia z Chrystusem, komunii, jakie było udziałem dwunastu, stało się przykładem, na którym wzorował się Kościół, kiedy pragnął rozbudzić w sobie pierwotny zapał i z nową ewangeliczną energią podjąć wędrówkę przez dzieje.